Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Telewizja Pozytywna. I już mówię, że będziemy się dzisiaj zajmować kodeksem pracy. Kodeks pracy w szkole, e, zwłaszcza w szkole niepublicznej, jest uznawany za e, taki grunt, z którego należy wychodzić w różnych e, sytuacjach, w razie zatrudnienia, zwolnienia pracownika, w sprawach urlopu i wielu innych. Ja sobie zakupiłam taką książeczkę. Ona wygląda mniej więcej tak. Jest dość cienka, ponieważ y, wykonana jest z tak y, cienkich, y, tak cienkiego papieru, który przypomina po prostu bibułę. Ale nie będę Państwu czytać całego, całego y, kodeksu pracy, ale nadmienię tylko pewne zagadnienia ze spisu treści i tymi, które będą może nas najbardziej interesować, zajmiemy się w dzisiejszym programie. Więc tak, może najpierw e, poznajcie Państwo nauczycieli, którzy pracują w tej szkole i są zainteresowani tematem.
Jak się okazuje, nie wszyscy nauczyciele dzisiaj są obecni, nie ma pani Osicy, nie ma jeszcze paru innych, ale wróćmy do tego spisu treści Kodeksu Pracy. Więc na początku mamy, tutaj mamy już Kodeks Pracy. Kodeks Pracy jest wynikiem ustawy z dnia dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. No i mamy dział pierwszy. Przepisy ogólne, czyli tu mamy przepisy wstępne, podstawowe zasady prawa pracy, równe traktowanie z zatrudnieniem, nadzór, kontrola, przestrzeganie prawa pracy i rozdział trzeci uchylony. Dział drugi, stosunek pracy, przepisy ogólne, umowa o pracę i rozdział trzeci, stosunek pracy na podstawie powołania, wyboru, mianowania oraz spółdzielczej umowy o pracę. Dalej mamy dział trzeci, wynagrodzenia za pracę i inne świadczenia. Yy, może nie będę tego aż tak szczegółowo Państwu przytaczać, bo jak będziecie zainteresowani, sobie po prostu sięgniecie. Rozdział, rozdział, dział czwarty, obowiązki pracodawcy i pracownika. Dział piąty, odpowiedzialność materialna pracowników. Dział szósty, czas pracy. Dział siódmy, urlopy pracownicze. Dział ósmy, uprawnienia pracowników związane z rodzicielstwem. Dział dziewiąty, zatrudnienia młodocianych. I jeszcze jest, to nie koniec, przewrócę sobie karteczkę. Dział dziesiąty, bezpieczeństwo i higiena pracy. Dział jedenasty, układy zbiorowej pracy. Dział dwunasty, rozpatrywanie sporów o roszczenia ze stosunku pracy. Dział trzynasty, odpowiedzialność za wykroczenia przeciwko prawom pracownika. Dział czternasty, przedstawienie roszczeń. Dział czternasty, uchylony. Dział piętnasty, przepisy końcowe. No i teraz tak. Czy kodeks pracy buduje relacje społeczne i rozwiązuje pewne konflikty, czy jest ich e, po prostu prowodyrem. Zanim zapytamy naszych gości, może poruszę kwestie, które najbardziej interesowały nauczycieli, zwłaszcza osoby, które tutaj się udzielają. Na przykład tutaj mamy, dzień dobry pani, mamy panią z Unii Europejskiej, która jest um, oczywiście członkiem tejże um, wspólnoty i zajmuje się odpowiedzialnością za przestrzeganie kodeksu pracy.
Guten Tag, guten Tag. Welcome. All right, oh yes.
Czy według Pani, witam serdecznie, oczywiście bardzo, bardzo serdecznie, czy chciałabym Pani nam powiedzieć, czy kodeks pracy e, buduje, czy, e, że tak powiem nieładnie, e, roz, e, rozbija te wszystkie em,
Bowen, Bowen, Bowen. Of course.
relacje społeczne?
Change the world. Tak, yes, change the world we will on the quote.
Mhm.
Quote, quote, quote. I tutaj będziemy jeszcze.
Dziękuję Pani bardzo. Ślicznie nam tu Pani wytłumaczyła. A, a teraz ja tylko jeszcze podsumuję, że jak, widz-, jak widzimy, kodeks pracy nie jest adekwatny dla każdego zawodu, prawda? No bo na przykład rzeczywiście dla zawodu nauczyciela ten kodeks pracy jest kłopotliwy. No może nie jeśli chodzi o em, samo zawieranie tych umów, ale na przykład o czas pracy, e, albo na przykład o urlopy. I tutaj pozwoliłam sobie w dziale szóstym czas pracy. No bo jak wiemy, nauczyciele są bardzo zmęczeni i w ogóle jak to się ma, czy powinni pracować, ile to powinni pracować i e, nie będę już może poruszać kwestii wynagrodzenia, bo to jest oczywiste dla mnie. Więc definicja czasu pra- pracy. Czasem pracy jest czas, w którym pracownik pozostaje w dyspozycji pracodawcy w zakładzie pracy lub w innym miejscu wyznaczonym do wykonywania pracy. Widzimy, prawda? Czas, w którym pracownik pozostaje w dyspozycji pracodawcy. No i tutaj w rozdziale drugim, gdzie mamy normy i ogólny wymiar czasu pracy, jest napisane, że czas pracy nie może przekraczać ośmiu godzin na dobę i przeciętnie czterdziestu godzin w przeciętnie pięciodniowym tygodniu pracy w przyjętym okresie rozliczeniowym nie przekraczającym czterech miesięcy, z zastrzeżeniem, tu mamy artykuły. I jak widać, no, osiem godzin to jest ta maksymalna ilość godzin. Ale jeżeli są nadgodziny, no tutaj mamy w dalszej części, że jeśli chodzi o nadgodziny, to Czas pracy łącznie z tymi nadliczbowymi godzinami nie może przekraczać przeciętnie czterdziestu ośmiu godzin w przeciętnym okresie rozliczeniowym. No jak widzimy, nauczyciele, jak wiemy, nauczyciele są bardzo przepracowani, bo widocznie pracują jeszcze więcej. Jak się ma praca um, na przykład w weekendy, prawda? No jeśli pracuje według kodeksu pracy pracownik także w weekend, to powinien ten weekend, który miał zajęty na pracę, mieć wolny w tygodniu. No i tutaj mamy pewien taki zgrzyt, który em, nam powoduje, że nauczyciele zaczynają choroby czy chorować. Okresy odpoczynku. No oczywiście każdy ma prawo do odpoczynku i tutaj jest taka kwestia, no bo <laughs> nauczyciel jest zabiegany, czy w przedszkolu, czy w szkole. I jeśli chodzi o przerwy, prawda, musimy czasem odpocząć w ciągu dnia i jeżeli dobowy wymiar czasu pracy pracownika wynosi co najmniej sześć godzin, pracownik ma prawo do przerwy w pracy trwającej co najmniej piętnaście minut, wliczanej do, do czasu pracy. Czyli na piętnaście minut pracownik się całkowicie wyłącza, czy wyłącza od tego, co robi. No jak wiemy, w niektórych przypadkach jest to bardzo trudne, jest to nawet czasem niemożliwe zostawić dzieci, zostawić wszystko i iść piętnaście minut sobie, że tak powiem, dychnąć.
Że no i
Potrzebujemy jakiś jednodniowy urlop. Oczywiście inaczej to się to wygląda w sytuacjach, kiedy się jest rodzicem, ale w ogóle przysługuje coś takiego jak urlop na żądanie pracownika według tego, tegoż kodeksu pracy. I urlop na żądanie pracownika, ja sobie tutaj pozwoliłam przeczytać, pozwolę. Pracodawca jest obowiązany udzielić na żądanie pracownika i w terminie przez niego wskazanym mniej więcej cztery dni urlopu w każdym roku kalendarzowym. Pracownik zgłasza żądanie udzielenia urlopu najpóźniej w dniu rozpoczęcia urlopu, czyli przychodzi do pracy i mówi, że bierze jeden dzień urlopu. No i słuchajcie, to jest naprawdę problem dla pracodawcy, no bo jak on teraz sobie poradzi bez tego pracownika, kiedy do, do placówki przyszły dzieci.
nie prawda?
Szanują, nie szanują innych. Najważniejsza jest praca, najważniejsze jest to, że jest dziecko w szkole czy w placówce i nie, nie jest ten najważniejszy, że tak powiem, ten nauczyciel. No bo jeśli kodeks pracy mówi, że tak powinien mieć, a z jakichś względów nie może, no to słuchajcie, to jest chore i kodeks pracy tutaj albo powinien zostać zmieniony i oczywiście do pana Białego Kruka trzeba będzie wysłać pewien, um, pewną petycję, żeby to zostało zmienione. Oczywiście kodeks pracy Wynagrodzenia minimalne, aspekty wdrażania i tak dalej, i tak dalej. To już może zostawmy na jakąś inną okazję, kiedy będziemy szczegółowo się przypatrywać kodeksowi pracy. Także ja polecam. No, ja za, razem z gazetą dałam dwanaście złotych z groszami za to właśnie, bo to było z dziennikiem Gazeta Prawna.
Problem zapytajmy.
Zapytajmy nauczycieli, bo ich to do, dotyczy, jakie oni mają właśnie w związku z kodeksem pracy sprawy.
Szanowni Państwo, dzień dobry, szczęść Boże, jestem nauczycielką logiki. Ja w kodeksie pracy e, po prostu nie jest mi on do szczęścia potrzebny, ponieważ ja, e, moim tutaj jest najważniejszym oczywiście Biblia, prawda, moją najważniejszą książką jest Biblia, B, B. No i w związku z tym muszę Państwu powiedzieć, że tam jest napisane, że jeżeli ktoś pracuje cały dzień, a pracodawca chce, e, umówił się z nim na przykład za tą jedną, no nie wiem, za jednego tam talara, no to jeżeli ktoś przyjdzie tylko na godzinę i też mu może tam też tylko tą, tą jedną złotówkę dać. I to jest wszystko sprawiedliwe, prawda? No więc niech jedni, niech jedni harują, a drudzy niech tylko przyjdą na godzinę i mają to samo. Ja tam uważam, że to jest okej.
Tak, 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 ja jestem nauczycielem matematyki. I jak wiecie, no, oprócz tego, że arytmetyki tam geometrii uczę, to jak wiecie, ja to wszystko przeliczam, ile to nadgodzin, ile to godzin, ile nadgodzin, ile to godzin, ile nadgodzin, ile to godzin. I popatrzcie się, no już naprawdę nie mogę tego zliczyć, bo tego jest tak bardzo dużo, tak bardzo dużo, że ja już po prostu nie daję rady, już mi się to wszystko w głowie kręci i poszedłbym na jakiś urlop zdrowotny dla poratowania zdrowia, ale jak wiem, nic takiego w kodeksie pracy.
Ojej. Dzień dobry Państwu, to ja chciałam jeszcze powiedzieć, że już naprawdę, naprawdę ten kodeks pracy spędza mi sen z powiek, bo nie mogę tam się przeczytać. Tam są takie małe literki w tych rzeczach, które mnie interesują, bo ja uczę przecież wiedzy o społeczeństwie, a nic naprawdę o tym społeczeństwie z kodeksu pracy nie mogę się dowiedzieć. Czy to są ludzie, którzy rozumieją się nawzajem? Czy to są ludzie, którzy wiedzą, co naprawdę robią? No nie wiem. Ja to dopiero mam problemy, to mam dopiero problemy, bo takie małe dzieci biegają i biegają, biegają i biegają i biegają i biegają, że naprawdę ja tutaj y, nie mogę ich zostawić bez opieki. Ja nawet nie mogę iść się wysikać do ubikacji, zdążyć, żeby wszystko upilnować, bo się tylko odwrócę i już jest jakaś awantura, i już jest jakiś kłopot, i już jest jakiś, jakiś wypadek. Także no słuchajcie, no coś tu trzeba wymyślić innego. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani, jak to jest z pracą na przykład w nocy, jak to jest z prawem do dodatku, z dyżurami, z badaniami lekarskimi i tak dalej, to tutaj jest wszystko um, Jest tutaj wszystko napisane, nic tylko siedzieć i czytać. Polecam serdecznie. Ja już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Run.